Ale matematyczne zadania maturalne rozwiązuję wszystkie, bo jeszcze
Pa. Na podsłuchu.
Uwaga! Proszę wszystkich o powstanie. Baczność! Poczty sztandarowe, sztandary szkół wprowadzić.
400-lecia pierwszego liceum ogólnokształcącego w Łomży. Jubileusz, który odbywa się pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Miło nam gościć Państwa w murach szkoły z udokumentowaną historycznie ciągłością działania edukacyjnego. Szkoły członka Stowarzyszenia Najstarszych Szkół w Polsce.
Kiedy w roku 1973 obchodziliśmy 200. rocznicę powołania Komisji Edukacji Narodowej, Ministerstwo Edukacji Narodowej opublikowało listę najstarszych szkół w Polsce. Na tej liście nasza łomżyńska alma mater zajęła zaszczytne 10. miejsce. Odznaczona wówczas została pamiątkowym medalem Komisji Edukacji Narodowej. Jej trwałość została formalnie udokumentowana. O zabranie głosu proszę gospodarza placówki, pana dyrektora Jerzego Łuka.
Szanowni Państwo, to niezwykły honor i zaszczyt móc Państwa gościć w murach pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki. Mam wrażenie, że dzisiejsze spotkanie wzrusza nas wszystkich, ponieważ łączy 400 lat naszej szkoły. W perspektywę czterech wieków ważnych wydarzeń wpisują się ludzie, absolwenci, uczniowie, nauczyciele, pracownicy i rodzice. 400 lat szkoły średniej w Łomży to stosowna okoliczność, by dokonać również pewnej refleksji osobistej. Gromadzone informacje o jej historii, dorobku, pozwalają spojrzeć nie tylko na jej teraźniejszość, ale i przeszłość, na jej renomę, rangę i system wartości, który kształtowany był przez wybitnych nauczycieli i absolwentów. To słowa jednego z profesorów tej szkoły, twórcy pierwszej monografii Łomży, Leona Rzeczniowskiego. Ludzie nieobeznani z dziejami jednego pewnego kroku nie są w stanie uczynić dla przyszłości. Są mottem naszej pracy wychowawczej, źródłem, z którego czerpiemy inspirację do kształtowania postaw naszych wychowanków. Znajdziemy nie tylko w dokumentach i archiwum szkolnych, ale też w archiwach państwowych, uniwersyteckich i kościelnych. Osiągnięcia dydaktyczne, wychowawcze, dorobek tej szkoły zyskały uznanie społeczne. Jego wyrazem jest decyzja pana prezydenta Bronisława Komorowskiego, który przychylił się do wniosku władz miasta i społeczności szkolnej w sprawie objęcia obchodów jubileuszu 400-lecia honorowym patronatem. Jesteśmy za to bardzo wdzięczni. Jestem przekonany, że ten dzień będzie świętem wspomnień absolwentów, przywołania w pamięci koleżanek, kolegów, nauczycieli tamtych czasów.
Powrót do szkoły to powrót do tego, co ocalało w pamięci, jako obraz najpiękniejszych lat życia. Na przestrzeni wieków szkoła zmieniała swoje oblicze, strukturę, siedzibę. W rzeczywistości pozostała taka sama, ponieważ nadal jest nieodzowną częścią naszego miasta i naszego życia. Szanowni Państwo, mam zaszczyt w imieniu całej społeczności szkolnej powitać pana ministra Tomasza Nałęcza, który reprezentuje w dniu dzisiejszym prezydenta Rzeczpospolitej, pana Bronisława Komorowskiego. Witam jego ekscelencję księdza biskupa Janusza Stepnowskiego. Bardzo serdecznie witam posła na Sejm Rzeczpospolitej, pana Lecha Kołakowskiego. Bardzo serdecznie witam gospodarza miasta, pana prezydenta Mieczysława Czerniawskiego. Bardzo serdecznie również witam podlaskiego kuratora oświaty, pana Jerzego Kiszkiela. Witam również panią wicekurator oświaty, panią Wiesławę Ćwiklińską. Witam członka zarządu województwa podlaskiego, pana Jacka Piorunka. Witam również przewodniczącego Rady Miejskiej Łomży, pana Macieja Andrzeja Borysewicza. Witam panią dyrektor delegatury Łomży Kuratorium Oświaty w Łomży, panią Dorotę Szymonowicz. Witam bardzo serdecznie zastępcę prezydenta miasta Łomży, panią Mirosławę Kruczek. Witam również wieloletniego dyrektora tej szkoły, mojego poprzednika, pana Zygmunta Zdanowicza. Bardzo serdecznie witam radnych Rady Miejskiej Łomży. Szanowni Państwo, witam również przedstawicieli instytucji państwowych i samorządowych współpracujących ze szkołą. Witam bardzo serdecznie rektorów uczelni wyższych. Witam delegacje szkół.
Witam przedstawicieli związków zawodowych. Szanowni Państwo, serdecznie witam również pana Włodzimierza Sacewicza, prezesa Towarzystwa Szkół Twórczych. Bardzo serdecznie witam nauczycieli seniorów, obecną Radę Pedagogiczną oraz absolwentów i wszystkich przyjaciół naszej szkoły. Proszę Państwa, chciałbym powitać również pana Feliksa Babiela, najstarszego absolwenta rocznika z 1947 roku. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję, bardzo proszę.
Ta trwałość i ciągłość, o której mówimy i którą ciągle podkreślamy, została zapisana we wspomnieniach naszych absolwentów. Te wspomnienia stały się inspiracją do krótkiego programu artystycznego.
Znajdą swoje miejsce nie tylko w muzeum naszej szkoły,
Ale wykorzystamy je jako niezwykle cenny materiał do pracy wychowawczej. Słowa szczególnych podziękowań kierujemy do pana Feliksa Barbiera, pani Marty Chojnowskiej, pani Barbary Has-Szałkowskiej, do pana Wojciecha Kozłowskiego i jego rodziców, pana Waldemara Wojciecha Pełnego, pana Edwarda Przybylaka i córki Marty, pani Katarzyny Trzewińskiej, pani Ewy Wyziórskiej, pana Mariusza Zająca.
Do tej listy dołączamy również panią Barbarę Jankowską, panią Izabelę Koleśnik, panią Anielę Malanowską, pana Wojciecha Surawskiego, pana Radosława Rakowskiego, panią Jadwigę Piątek, pana Tomasza Walczuka, panią Grażynę Roszkowską, pana Zdzisława Kryszka, pana Adama Sobolewskiego, pana Wiktora Wysłoucha, a także tych wszystkich, których nie wymieniliśmy, a których materiały zaręczane do nas dotarły. Dziękujemy za wszystkie przekazane materiały, za odzew, pamięć i obecność.